Alior Sync to nowość Alior Banku, którą przedstawiono dziennikarzom na konferencji prasowej zorganizowanej z okazji trzeciej rocznicy istnienia banku. Alior Sync będzie wirtualnym bankiem dwudziestego pierwszego wieku. W dwa tysiące dwunastym roku Alior Bank po raz kolejny zmieni rynek usług bankowych w Polsce. W połowie przyszłego roku wystartuje pierwszy bank internetowy nowej generacji Alior Sync, który planuje pozyskać milion klientów oraz ponad trzy miliardy złotych depozytów w ciągu czterech lat od uruchomienia działalności. Nowy projekt jest odpowiedzią na najnowsze trendy związane z szybkim rozwojem internetu i usług mobilnych, za którymi dotychczasowa oferta bankowości internetowej nie jest w stanie nadążyć.
Będziemy pierwszym bankiem, gdzie można będzie się z doradcą, a nie z żadnym awatarem, porozumieć dwadzieścia cztery godziny na dobę, obejrzeć te dokumenty bez konieczności wizyty w oddziale.
Ideą Alior Sync jest więc pełna obsługa klienta przez internet. Brzmi rozsądnie, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że wizyta w fizycznym oddziale banku często wiąże się z trudnościami, na przykład z dojazdem czy zaparkowaniem samochodu, a więc po prostu ze stratą czasu. Ale czym bank ten będzie się różnił od wielu już przecież istniejących na rynku banków internetowych?
Alior Sync nie będzie bankiem internetowym. My celowo używamy nazwy wirtualnym. Wirtualnym to znaczy bankiem, roz-, tak rozumianym, jak potocznie to rozumiemy, czyli również kontakt z osobą po drugiej stronie, e, w całości zamknięte w świecie wirtualnym.
Alior Sync będzie wyróżniał się na rynku kompleksowym podejściem do wykorzystania nowoczesnych technologii i urządzeń. Bank zaproponuje w pełni wirtualną obsługę i nowoczesne sposoby komunikacji z klientem na nieznanym dotąd poziomie, między innymi udostępniając w pełni wirtualny oddział z szerokim wykorzystaniem wirtualizacji i trzy D, rozmów wideo i wideoczatów. Ponadto innowacyjny model działalności Alior Sync przewiduje ułatwienie procesów ofertowania i sprzedaży produktów i usług, nie tylko tych bankowych. Zostaną do tego wykorzystane na szeroką skalę popularność i możliwości sieci społecznościowych oraz rozwój urządzeń mobilnych.
Chcemy powiedzieć, że nie trzeba chodzić do banku, żeby mieć kontakt z osobą po, po drugiej stronie monitora na przykład. Y, Umożliwia nam to, y, dostępna technologia, połączenie wideo, y, i rozmowa w czasie rzeczywistym z bankierem. Do tego nie potrzeba oddziału.
Oferta banku wirtualnego będzie adresowana do osób otwartych na nowe technologie i innowacyjne rozwiązania, poszukujących najefektywniejszych sposobów zarówno oszczędzania, jak i wydawania pieniędzy. Główną grupą docelową będą osoby w wieku dwadzieścia do trzydziestu pięciu lat.
Które te osoby cenią sobie y, y, Funkcjonalność w świecie wirtualnym. To znaczy nie są zainteresowane tylko i wyłącznie szybkimi transakcjami, bo to oferują banki internetowe, ale również szerszym pakietem usług, który może być oferowany na przykład przez wirtualnych doradców.
A więc znamy założenia nowego projektu. Prace nad nim rozpoczęły się już w maju, a uruchomienie Alior Sync zaplanowano na pierwszą połowę przyszłego roku. Na konferencji prasowej dziennikarze poznali też logo banku wirtualnego, które nawiązuje do innowacyjności Aliora.
A logo to jest kombinacja dwóch kolorów, z których składa się Alior, czyli z jednej strony bordo, z drugiej strony złoty, ale jest to logo dynamiczne, jest to logo kojarzące się z nowoczesnością, jest to logo dla ludzi, którzy, którzy żyją i coraz bardziej są związani ze światem wirtualnym, a nie ze światem realnym.
Bank zaprasza do udziału w projekcie najlepszych specjalistów i innowacyjne firmy zainteresowane tworzeniem unikalnej koncepcji banku internetowego nowej generacji. Autorzy najciekawszych pomysłów mają szansę otrzymać cenne nagrody. Zapraszamy na stronę Alior Sync w w w kropka sync kropka p l.